Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie, słuchajcie, chciałem bardzo, bardzo, ale to jeszcze raz bardzo wszystkim podziękować za już ponad osiemset subskrypcji, które dzisiaj właśnie wyskoczyło na moim kanale, słuchajcie. No nie spodziewałem się naprawdę i to już serio mówię, ja zawsze mówię serio, ale no dzisiaj to jest takie serio, serio, serio. Nie spodziewałem się aż takiej oglądalności, że tyle osób zechce oglądać moją hodowlę, moją akwarystykę, wplotki terrarystyki, ptaków egzotycznych i tak dalej. No naprawdę, słuchajcie, nie spodziewałem się takiej oglądalności moich filmów z waszej strony i to, że wy dzisiaj udało się wam nawet przebić już osiemset subskrypcji, bo jest już osiemset aż jeden, słuchajcie, no to słuchajcie, powiem wam, że gruba, gruba akcja. Tak się zastanawiałem, co, co wam pokazać z tej okazji, jak już mam nagrywać ten film. No ale stwierdziłem, słuchajcie, że nie będę pokazywał twarzy, bo może trochę być za nudno, więc po prostu stwierdziłem, że pokażę wam moje rybki, tak? Bo w sumie jest to kanał akwarystyczny i trzymajmy się ściśle tematu, a nie na przykład tam y, top model czy, czy, czy pokaz mody, gdzie się ludzie liczą, tylko to jest kanał akwarystyczny, więc trzymajmy się ściśle tematu, bo to jest, to jest to, co na tym kanale ma się znajdywa-, znajdować w filmach i treściach publikowanych przez właściciela tego kanału. Także słuchajcie, bardzo wam wszystkim dziękuję za aż tyle, słuchajcie, widzów i za taką oglądalność, za wszystkie łapy w górę, za wszystkie również łapy w dół, za wszystkie komentarze, które mi piszecie, nawet nie, niekiedy jak ustosunkowujecie się do mnie na własnych filmach. Jest to naprawdę bardzo miłe i ja naprawdę nie myślałem, jak zakładałem ten kanał, że ktokolwiek będzie doceniał moją hodowlę i, i moje starania akwarystyczne. Ale słuchajcie, tak się miło zaskoczyłem, no że naprawdę, no coś, coś miłego, słuchajcie, naprawdę coś miłego. Dziękuję wszystkim, nawet już niekiedy też myślałem już o zamknięciu kanału, także dziękuję wszystkim za to, że mnie powstrzymaliście od tego, no bo słuchajcie, to naprawdę dzisiaj dopiero zrozumiałem, co bym stracił, słuchajcie. No i tak, słuchajcie, zapytacie mnie pewnie jeszcze tak teraz, wtrącając o czymś innym, jak tutaj dojrzeliście moje Danio y, Margaritatusy w tym akwarium, a przecież one były w innym. Co one tu robią, słuchajcie? No to tak, myślę, że jak w tym filmie dziękuję, jest to taki film uroczysty trochę, że tak powiem, z powodu tego, że dziękuję wam za wszystkie Subskrypcje właśnie już osiemset jeden łapki w górę. To, że to dlaczego one tutaj są, no to po prostu wszystko wam wyjaśnię w kolejnym filmie. A który to film może jeszcze się pojawić dzisiaj, jeśli chcecie. Nie ma problemu. Piszecie w komentarzu: ej, Wilgotny, dawaj jeszcze dzisiaj film z wyjaśnieniem, czemu prze-, przełożyłeś Margaritatusy tutaj i co masz wobec tego w tamtym zbiorniku. Słuchajcie, jeśli chcecie coś takiego, piszcie mi taki komentarz, nie ma sprawy. Dzisiaj siadam, nagrywam, publikuję i macie, nie ma problemu, zero. Także słuchajcie, naprawdę motywacja, jak widzicie i chyba słyszycie, jest. <laughs> O, przepraszam za szarpnięcie kamerą. Radość w głosie też jest, słuchajcie. I teraz dopiero powiem wam, że mam również dla was niespodziankę. Mi dwie ryby przyczyniły się do, do niespodzianki, którą sam sobie musiałem zrobić, ale o tym to ja mówię. Będzie kolejny film, także jak chcecie się dowiedzieć, co ta jakby niby wyszło, że z okazji osiemset ponad już subskrypcji wróciło z powrotem do mojej hodowli i wróci na kanał. Także jak chcecie taki film jeszcze dzisiaj z wyjaśnieniem tego wszystkiego, no to mi po prostu piszcie w komentarzach, że chcecie wyjaśnienia, co jest w tamtym zbiorniku i dlaczego Margaritatusy są tutaj. Także jeśli chcecie, piszcie, ja to nagrywam. Także dziękuję za całą aktywność na moim kanale, jesteście po prostu naprawdę spoko. Także dziękuję, do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.